Witaj! W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Ci, jak w bardzo prosty sposób zamontować furtkę na słupku murowanym oraz powiem, o czym należy pamiętać podczas wykonywania takich prac. Zapraszam Cię do oglądania i zachęcam oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Pamiętaj, im więcej będzie łapek w górę i subskrypcji, tym więcej postaram przygotować się filmów w przyszłości. Podczas murowania ogrodzenia i słupków ogrodzeniowych powinniśmy w pierwszej kolejności zastanowić się, jakiej szerokości ma być nasza furtka. W przypadku, kiedy nasza furtka będzie robiona na zamówienie, szerokość standardowa, którą najczęściej się wybiera,
To około dziewięćdziesiąt do stu dziesięciu centymetrów w świetle.
Natomiast jeżeli furtka będzie gotowa, musimy się ściśle dopasować do jej wymiarów.
W przypadku tej furtki było to sto jeden centymetrów. Sama furtka miała dziewięćdziesiąt, natomiast musieliśmy zostawić sześć centymetrów na zawiasy z prawej strony oraz pięć centymetrów
na kasetę z elektrozamkiem.
I w przypadku, kiedy będziemy montować gotową furtkę, istotne jest to, aby wypuścić peszel na przewody do elektrozamka w odpowiednim miejscu i na odpowiedniej wysokości. Peszel powinien być wypuszczony od elektrozamka do domofonu, natomiast drugi od domofonu przez fundament na zewnątrz, tak abyśmy mogli podpiąć do niego później elektrykę. Standardowa wysokość, na jakiej powinien znajdować się domofon, to około sto pięćdziesiąt centymetrów. Następnie, kiedy słupki mamy już wymurowane, ale jeszcze nie zalane, możemy przystąpić do wiercenia uchwytów pod zawiasy. I w tym przypadku pokażę Ci swój sposób montażu zawiasów przy pomocy gwintowanej szpilki z długą nakrętką, wpuszczaną bezpośrednio w słupek przed zalaniem. Oczywiście sposobów jest wiele i wszystko zależy od wykonawcy oraz producenta. Natomiast ja robię w ten sposób z tego względu, że moim zdaniem wygląda to najładniej. Otwór wiercę przy pomocy diamentowej otwornicy do gresu. Ze względu na to, że beton jest miększy od gresu, otwornica ta radzi sobie bardzo dobrze. Na tym etapie powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na to, aby otwory pod zawiasy były wiercone w odpowiednim miejscu i odległość między nimi była idealna.
Koniecznie też trzeba zwrócić uwagę na to, aby nasza furtka była na tej samej wysokości co przęsła i brama.
Przygotowanie samych mocowań pod zawiasy rozpoczynam od przecięcia szpilek. Mają one średnicę szesnastu milimetrów, czyli tyle samo co średnica wkręcanego naszego zawiasu. I aby nie kręciły się w naszym słupku, dospawywuję je do nakrętek. Jeżeli nie mamy spawarki, możemy zakontrować je drugą nakrętką. Jeżeli chcemy mieć pewność, że nasza szpilka nie wyjdzie z betonu w słupku, możemy nadciąć jej końcówki i rozbić na boki. Teraz wystarczy jedynie włożyć nasze mocowania do słupka i zalać. Po kilku dniach, gdy beton już zwiąże, możemy nakręcić nasze zawiasy na przygotowane przez nas wcześniej mocowania oraz nałożyć furtkę. Następnie powinniśmy przystąpić do montażu zamka i klamki. Gdy to już będziemy mieć zrobione, w ostatniej kolejności przystępujemy do montażu kasety z elektrozaczepem lub kasety, jeżeli ktoś tego elektrozaczepu nie ma. Istotną kwestią podczas montowania kasety jest to, aby była ona w pionie, tak aby potem po zamknięciu furtki jedno z drugim się idealnie zgadzało. W przypadku ogrodzeń łupanych niezbędne jest to, aby delikatnie pod spodem przeszlifować. Dopiero potem, gdy już mamy zrobioną płaszczyznę, przymocować kasetę do słupka. Podczas montażu elektrozaczepu najlepiej od razu podłączyć przewody. Przewód należy przepuścić przez peszel, który został zrobiony wcześniej z, z elektrozaczepu do domofonu.
Na sam koniec furtkę regulujemy wkręcając lub wykręcając zawiasy do momentu, aż szczelina między furtką a kasetą będzie prawidłowa. Przy czym należy pamiętać, że w okresie letnim szczelina przez rozszerzenie się furtki będzie mniejsza, analogicznie w zimę będzie coraz większa. Dodatkowo, jeśli kaseta nie ma płytki odbojnikowej, możemy ją dokręcić, a przerwę między kasetą a słupkiem uzupełnić silikonem. Jeżeli podobał Ci się ten film, zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia łapki w górę. A jeśli chcesz zobaczyć więcej materiałów, to zapraszam Cię do obejrzenia mojego kanału. Staram się na nim na bieżąco publikować materiały, które mogą Cię zainteresować.